W niedzielę około godziny osiemnastej przy ulicy Przemysłowej w miejscowości Mleczków w powiecie radomskim wybuchł pożar zakładu masarskiego. Ogień objął poddasze budynku, a powierzchnia objęta płomieniami została wstępnie oszacowana na około dwieście do dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Zgłoszenie natychmiast postawiło na nogi służby ratunkowe. Na miejsce skierowano aż dwadzieścia zastępów straży pożarnej. W akcji uczestniczyły zarówno jednostki z regionu, jak i wsparcie spoza powiatu, w tym jeden zastęp z jednostki ratowniczo-gaśniczej numer sześć w Warszawie oraz specjalistyczny pojazd z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie. Ze względu na skalę pożaru i charakter obiektu działania były bardzo intensywne. Strażakom udało się opanować sytuację, co oznacza, że ogień nie rozprzestrzenia się na kolejne części budynku ani na sąsiednie obiekty. Obecnie na miejscu trwa dogaszanie oraz dokładne sprawdzanie pogorzeliska, aby wykluczyć możliwość ponownego pojawienia się ognia. Szczególna uwaga poświęcana jest miejscom, w których mogło dojść do ukrytego tlenia się materiałów. Najważniejszą informacją jest fakt, że w wyniku pożaru nikt nie został poszkodowany. Przyczyny i dokładne okoliczności zdarzenia nie są jeszcze znane i będą ustalane w toku dalszych czynności prowadzonych przez odpowiednie służby.